Grzecznościowe coś.
A tu ani przepraszam, ani czy mogę, ani chuj ci w dupę.
Witaj, witaj Henk, idziemy na wspólny patrol. Cześć wieczorek, ruszajmy.
No witam.
Nieźle.
Montana ma problemy z erekcją.
Montana ma problemy z ego.
Jakie mam problemy z ego? Co?
No wyjebało ci, Grzesiu.
Nie, to tobie wyjebało właśnie.
Nie no, jestem prawie przekonany, że tobie wyjebało.
Nie, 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 momencik, momencik. To tobie wyjebało właśnie mi się wydaje. Wydaje mi się, że tobie odjebało.
Nie no, ja zacząłem, ty nie możesz kończyć.
A, no git. Ja, czemu? Ja lubię kończyć właśnie.
A na czym najbardziej?
Na czym kończysz?
Mhm.
No wiesz.
Pewnie w domu, z piwem w ręku.
Ta, na fotelu przed telewizorem.
Kończyć zawsze na fotel przed telewizorem? Kurwa, przypomnij mi, że jak będę kiedyś u ciebie, to żeby tam nie usiąść.
Co?
Oho.